Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Przy pracach tej komisji musimy pamiętać, że inwigilowani byli nie tylko politycy, politycy koalicji rządzącej, politycy opozycji, bo bardzo wielu posłów PiS-u, z którymi w ostatnich latach się spotykałem, permanentnie czuli się inwigilowani, zostawiali telefony, bali się własnego rządu i uważali, że pan minister koordynator głównie nimi się zajmuje, nawet bardziej niż opozycją. Ale pamiętajmy o tym, że wszystko wskazuje na to, że olbrzymia liczba osób podsłuchiwanych to byli przedsiębiorcy, którym później nie stawiano zarzutów, wobec których akty oskarżenia nie trafiały do sądu. W związku z tym jest pytanie, i mam nadzieję, że komisja to wyjaśni, jak często, ile razy słuchano dziennikarzy, jak często, ile razy słuchano adwokatów. I pytania bardzo konkretne. Tuż przed wyborami, ostatniego dnia kampanii wyborczej, w telewizji publicznej została puszczona rozmowa między prezesem Najwyższej Izby Kontroli a panem profesorem Markiem Chmajem, jego adwokatem, jego obrońcą. I pytanie, które powinniśmy usłyszeć odpowiedź podczas pracy tej komisji, wyciągnąć z niej wnioski, czy prawdą jest, że ta rozmowa, która została opublikowana, nie odbyła się, jak twierdzili Paskowi w TVP, gdzieś w NIK-u i jakiś zatroskany urzędnik NIK-u doniósł, nagrał to spotkanie, ale czy to prawdą jest, że ta rozmowa odbyła się w kancelarii pana profesora i służby, łamiąc tajemnicę obrończą, tajemnicę adwokacką, nagrywały rozmowę między adwokatem a szefem Najwyższej Izby Kontroli? Czy prawdą jest, że w taki sposób łamano podstawowe sytuacje prawa obrończe? Czy często to robiliście i czy uważacie, że ma prawo być politykiem w wolnej Polsce człowiek, który w taki sposób łamał prawa obywatelskie?
Bardzo dziękuję.